Czy uwierzysz, że pewien Khajiit zdołał okraść samego deadrycznego księcia wiedzy Hermaeusa Morę? Rajhin, legendarny mistrz złodziei z Elsweyr, podobno wtargnął do samej apokryfy, by wykraść najpotężniejszą księgę tajemnej wiedzy. Już ci o tym opowiem, a ty w międzyczasie zaobserwuj mój profil. Rajhin to postać otoczona aurą tajemnicy, znana każdemu, kto interesuje się legendami Tamriel. Nazywany cieniem księżyca i złodziejem bogów. Był Khajiitem, którego odwaga i spryt nie miała granic. Jednak nawet dla niego cel, jaki sobie obrał, był niemal zabójczy. Wedrzeć się do domeny Hermaeusa Mory, deadrycznego księcia wiedzy i wykraść zakazaną księgę. Apokryfa, czyli jego sfera, to nieskończona i wręcz przerażająca biblioteka, pełna ksiąg, których samo czytanie może doprowadzić do szaleństwa. Tam każde słowo ma oczy, a każda półka może pożerać duszę. Jednak Rajhin nie tylko tam trafił. Zrobił to niezauważony. Legenda głosi, że księga, którą wyniósł, była samą Ogmą Infinium. Artefakt zdolny dać wiedzę absolutną albo zniszczyć umysł. Jak mu się udało? Nie wiadomo. Niektórzy twierdzą, że zapłacił innemu deadrycznemu księciu za ochronę. Inni mówią, że uciekł do Elsweyr i do końca życia ukrywał się pośród pustynnych wydm, bo był odmieniony przez wiedzę, którą poznał. A może wcale nie przeżył? Jedno jest pewne. Rajhin udowodnił, że nawet bogowie nie są bezpieczni przed zdeterminowanym złodziejem. Rzucił wyzwanie bogom, podobnie jak Harna. Zaobserwuj, jeśli lubisz takie ciekawostki fantastyczno-elderowskie.